Nasze bezpieczeństwo w domu, w biurze to ważna rzecz. Tymczasem wydaje nam się, że zainstalowanie systemu alarmowego to rzecz skomplikowana, do której musimy wykorzystywać osoby z zewnątrz i ekipy specjalistów. Nie musi tak być. Firma Satel dzięki aplikacji BeWave daje nam możliwość samodzielnej instalacji systemu alarmowego w sposób intuicyjny i prosty. W dzisiejszym materiale pokażemy Wam, jak z wykorzystaniem aplikacji BeWave zainstalować i skonfigurować podstawowy system alarmowy tak, żeby spełniał swoją funkcję. Wykorzystamy do tego hub, czyli serce systemu, czujnik ruchu z wbudowaną kamerą i sygnalizator. Jedynym urządzeniem systemu, które wymaga podłączenia do gniazdka, jest hub. Ale i tak posiada on baterię, która będzie podtrzymywała działanie urządzenia w przypadku braku w dostawie prądu. Pozostałe urządzenia w systemie będą działały w oparciu o zasilanie bateryjne. Hub pozwala nam na zainstalowanie i skonfigurowanie aż do 128 urządzeń, w tym elementów smart home, takich jak na przykład inteligentne gniazdko sieciowe albo głowica termostatyczna. Większość elementów systemu działała będzie bezprzewodowo. Nie jest prawdą, że systemy bezprzewodowe są mniej bezpieczne od tych przewodowych. System bezprzewodowy każdorazowo poinformuje nas o próbie zakłócenia jego pracy i wszelkiego rodzaju atakach z zewnątrz, czym nie różni się od systemów przewodowych. Warto podkreślić, że system bezprzewodowy jest prostszy, łatwiejszy w instalacji i nie wymaga tych wszystkich inwazyjnych działań, które prowadzone są w przypadku systemów przewodowych, wymagających poprowadzenia kabli, kucia ścian itd., itd. Czyli ma to wpływ na estetykę oraz prostotę zainstalowania takiego systemu. Nie pozostaje nam nic innego, jak przejść do konfiguracji systemu. W pierwszej kolejności musimy połączyć się z siecią Wi-Fi na naszym smartfonie, którą generuje hub. Wchodzimy w Wi-Fi na naszym telefonie. Za chwilę zobaczymy sieć. Łączymy się z siecią. Wracamy do aplikacji, która za moment zidentyfikuje urządzenie. Widzimy już je. W tym momencie możemy się z nim połączyć. I to jest ten etap, w którym musimy sobie to urządzenie spersonalizować, na przykład nadać mu nazwę. Niech on się nazywa dom. Wybieramy sobie ikonę, przechodzimy dalej. Nadajemy nazwę użytkownikowi, nazwiemy go sobie Eltrox i wpisujemy hasło. Powtarzamy je. Dodaliśmy urządzenie do aplikacji, spersonalizowaliśmy je i w tej chwili bardzo ważnym elementem instalacji jest udostępnienie urządzeniu dostępu do domowego internetu. Na ekranie widzimy domową sieć, która u nas nazywa się Satel Be Wave. Łączymy się z tą siecią, wpisujemy do niej hasło.
Zapisujemy. Jesteśmy połączeni z siecią i urządzenie przygotowuje się do pracy. Połączenie urządzenia z internetem za pomocą Wi-Fi nie jest jedyną możliwością, którą pozostawił nam producent. W dalszym ciągu możemy połączyć urządzenie, wykorzystując kabel. A jeśli chcemy naprawdę zapewnić sobie, żeby urządzenie pozostawało cały czas online, w modelu Smart Hub Plus możemy skorzystać nawet z dwóch kart SIM. Hub został już dodany do systemu. W tym momencie znajdujemy się na takim etapie instalacji, w której po kliknięciu klawisza Dodaj urządzenie powinniśmy zobaczyć wszystkie urządzenia, które są już zasilane, a mają stać się częścią naszego systemu. Dzięki temu, że producent o to zadbał, nie musimy tych urządzeń uruchamiać, wciskając klawisz bądź na przykład skanując kody QR. Zobaczmy, czy nasza aplikacja zobaczy urządzenia, które już są zasilane. OK. Widzimy dwa urządzenia, którym jest czujnik ruchu i sygnalizator. W tym momencie możemy dodać je do systemu, skutecznie zainstalować i zobaczymy, co wydarzy się dalej. Do huba dodaliśmy czujnik ruchu i sygnalizator. Pamiętajcie o tym, że po dodaniu sygnalizatora fabrycznie ma on wyłączony dźwięk i sygnał świetlny. Żeby go uzbroić, należy wykonać następujące działania w aplikacji. Włączamy sygnał świetlny, włączamy sygnał dźwiękowy. Następnie cofamy się, uzbrajamy alarm. I teraz możemy sprawdzić, czy system działa. Powinno być głośno. Podsumowując, zaprezentowany Wam system marki Satel sprawdzi się wszędzie tam, gdzie zależy Wam na szybkiej i prostej, bezproblemowej instalacji. Pamiętajcie, że system przyjmie również wiele urządzeń, w tym elementy systemu Smart Home. Jeżeli chcecie i jesteście zainteresowani instalacją systemów marki Satel, odwiedzajcie eltrox.pl, gdzie możemy pomóc Wam skonstruować system specjalnie dla Was. Do zobaczenia.